Sok jabłkowy naturalny lub z dodatkami innych owoców bądź warzyw, tradycyjna szynka, polędwica, kiełbasa, ser dojrzewający oraz mąka orkiszowa, żytnia i pszenna. Wszystko to można wyprodukować we własnym gospodarstwie. Dla siebie i innych. Bez pośredników i wielkich przetwórni. Ale jak i gdzie zdobyć wiedzę na temat małego przetwórstwa w gospodarstwie?
W oddziale Radomskim Centrum Doradztwa Rolniczego utworzono bazę praktycznego szkolenia w zakresie małego przetwórstwa, przetwórstwa na poziomie gospodarstwa. Funkcjonują cztery moduły szkoleniowe. Mamy moduł przetwórstwa owoców i warzyw, moduł przetwórstwa mięsa, moduł przetwórstwa mleka oraz mały młyn zlokalizowany w gospodarstwie ekologicznym w Chwałowicach. Celem utworzonego Centrum Praktycznego Szkolenia jest pokazanie możliwości praktycznego uruchomienia tego typu działalności w gospodarstwach rolnych z wykorzystaniem zasobów gospodarstwa, siły roboczej, jak również surowców wyprodukowanych w gospodarstwie.
Co to jest za urządzenie? Duża maszynka do mięsa zwana wilkiem. Różne siatki powodują, że uzyskujemy różny stopień rozdrobnienia. I łopatkę. Znowu mamy te ręce, tą łopatkę teraz dajemy tutaj. Łopatka jest cała. Tak jest. Całą? Całość łopatki dajemy.
Tak właśnie wyglądają szkolenia w Centrum Doradztwa Rolniczego w Radomiu. Szkoleni są tu doradcy, nauczyciele i uczniowie szkół rolniczych, studenci i oczywiście sami rolnicy. Do tej pory przeszkolonych zostało ponad 4000 osób.
Był ser zakwaszony. Zakwaszony był zakwasem maślarskim. Zakwas maślarski no to jest szczep bakterii kwasu mlekowego, czyli de facto siadłe mleko albo maślanka, ale raczej siadłe mleko. O.
Mała mleczarnia to rozwiązanie dla rolników zajmujących się produkcją mleka. Zdolność produkcyjna takiej mleczarni to 300 litrów mleka surowego na jeden przerób.
Do produkcji sera stosujemy mleko z gospodarstwa, najlepiej mleko świeże, które pasteryzujemy, szczepimy zakwasem maślarskim. Po zakwasie maślarskim dodajemy podpuszczki, wytrąca się skrzep. Skrzep dzielimy na ziarno, ziarno osuszamy. Po osuszeniu, gdzie oddziela się ziarno od serwatki, ziarno formujemy w foremkach, prasujemy. Po uprasowaniu wrzucamy krążki sera do solanki.
Po okresie kilku godzin, kiedy się to zasoli, przekładamy do dojrzewalni. Aby wyprodukować dobry ser, najważniejsze elementy to dobrej jakości mleko, dobrej jakości zakwas maślarski, dobrze dobrana podpuszczka, a reszta to już umiejętności serowara.
Oprócz sera dojrzewającego na takiej linii można wyprodukować śmietanę, masło, sery twarogowe oraz jogurty, a koszt zakupu linii to 260 tysięcy złotych. Wydajność linii do tłoczenia soku wynosi do 1 tony owoców na godzinę. Do obsługi maszyn wystarczą dwie osoby.
Znajdująca się w Centrum Praktycznego Kształcenia linia do tłoczenia soku naturalnego przystosowana jest do produkcji soku z jabłek, owoców pestkowych, ziarnkowych, owoców jagodowych, jak również warzyw korzeniowych.
Proces tłoczenia soku rozpoczyna się od sortowania surowca. Następnie owoce są myte i transportowane do rozdrabniacza. Otrzymana pulpa wyciskana jest przez prasę taśmową. Sok przepompowywany jest do pasteryzatora i po osiągnięciu odpowiedniej temperatury rozlewany do worków.
Sok wyprodukowany na linii jest naturalny, bez dodatku żadnych konserwantów. Pakowany jest w opakowania typu bag in box, co przedłuża ich termin przydatności do spożycia do 2 tygodni po otwarciu opakowania.
Koszt zakupu takiej maszyny to 250 tysięcy złotych. Zdolność przerobowa małej masarni wynosi 4 półtusze wieprzowe jednorazowo. W masarni można produkować wyroby mięsne na bazie surowca wieprzowego i wołowego.
W zakładzie możemy wyprodukować pełen asortyment wyrobów wędliniarskich, począwszy od polędwicy, baleronu, szynki, schabu, kiełbasy, skończywszy na wyrobach podrobowych. Przerobić możemy całe półtusze na wyroby typu wędzonki, a celem zagospodarowania elementów mniej atrakcyjnych, czyli tłuszczy, skórek, głowizny, produkujemy wyroby podrobowe, najczęściej kaszankę, jednak możliwe jest wyprodukowanie również i salcesonu.
Podstawowe etapy produkcji kiełbas to rozdrabnianie, mieszanie, napełnianie osłonek masą mięsną oraz wędzenie.
Dobra kiełbasa? Według mnie nie wolno skąpić czosnku, ostrożnie z solą i oczywiście świeżo zmielony gruby pieprz.
Koszt zakupu takiej linii to 390 tysięcy złotych. W młynie produkuje się mąkę z ziarna orkiszu, żyta i pszenicy. Ziarno pochodzi z własnego ekologicznego gospodarstwa. Przed przerobem poddawane jest czyszczeniu. Młyn wyposażony jest w mlewnik żarnowy posiadający kamienie bazaltowe utwardzane korundem o zwiększonej wytrzymałości na ścieranie.
Po przemieleniu w młynku mlewo dostaje się do separatora. Separator wyposażony jest w trzy sita, które rozfrakcjonowują mlewo na otrębę grubą, otrębę drobną, mąkę razową i mąkę właściwą.
Uzupełnieniem linii jest system odpylania. Dzienna zdolność produkcyjna takiego młyna wynosi 800 kg mąki. Koszt takiej linii to 137 tysięcy złotych.
Według naszych wyliczeń koszt inwestycji powinien się zwrócić w ciągu 5 lat. Na tego typu przedsięwzięcia istnieje możliwość również pozyskania środków finansowych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Jest to doskonała alternatywa dla średnich i małych gospodarstw. Rolnicy, tworząc tego typu przedsięwzięcia, tworzą miejsca pracy dla siebie, dla swojej rodziny i pozyskują również część dochodów, które gdzieś tam tracą po drodze na rynku. Szacujemy, że w tradycyjnym przetwórstwie koszt surowca to jest około 30%, resztę to przetwórstwo i pośrednicy i właśnie tą nadwyżkę z pośredników rolnicy zostawiają przy tego typu działalności u siebie w gospodarstwie.
Około 10% uczestników szkoleń zaryzykowało i jest już na rynku. Produkują smacznie, bezpiecznie i zdrowo. Lokalnie i tanio. Mówiąc krótko, małe przetwórstwo, duże korzyści.